Czy dziewięćdziesięciosiedmiolatka musi zapłacić podatek po sprzedaży domu? Dostałam takie pytanie. Babcia sprzedała dom z działką za trzydzieści pięć tysięcy. Czy musi zapłacić podatek od wzbogacenia? Po pierwsze, w polskim prawie nie istnieje coś takiego jak podatek od wzbogacenia. Jest podatek dochodowy od sprzedaży nieruchomości. Ten podatek obowiązuje tylko wtedy, kiedy sprzedaż jest w ciągu pięciu lat od nabycia nieruchomości. Ale tutaj bardzo ważna sprawa, jeżeli dom pochodzi z dziedziczenia, to te pięć lat liczymy od momentu, kiedy właścicielem został spadkodawca, czyli zmarły, a nie spadkobierca. Jeżeli na przykład babcia odziedziczyła ten dom po rodzicach, którzy go kupili w latach siedemdziesiątych, no to dzisiaj oczywiście w ogóle podatku płacić nie będzie musiała. Wiek dziewięćdziesięciu siedmiu lat nie ma tutaj żadnego znaczenia, liczy się termin nabycia, a jeśli sprzedaż byłaby przed upływem pięciu lat od nabycia, też można skorzystać z ulgi mieszkaniowej na tak zwane własne cele mieszkaniowe. Takie tematy, podatki przy spadkach, temat zachowku opisałam w swoich e-bookach. Te e-booki to tańsza opcja niż konsultacja i masz wszystko wytłumaczone czarno na białym. Zamówisz e-book trzydzieści rzeczy, które musisz wiedzieć, zanim zaczniesz starać się o zachowek w moim sklepie. Link jest podany w bio. Jeśli masz podobne pytania, zostaw je w komentarzu. Jeśli Twoja sprawa jest bardziej skomplikowana, napisz do mnie i umów się na konsultację. Pamiętaj, sklep z e-bookami znajduje się w linku na głównym profilu i nie zapomnij obserwować oczywiście tego profilu po więcej.